Funkcja kwadratowa określona jest wzorem f od x równa się x kwadrat dodać x i dodać c. Jeżeli f od trzy równa się cztery, to i tu mamy cztery odpowiedzi, gdzie liczymy f od jeden. Przepiszę wzór tej funkcji. Podali nam f od trzy równa się cztery. Co to oznacza? Że jeżeli w miejsce każdego x i tu, i tu, i tu wstawimy trójkę, to wartość musi wynieść cztery. Czyli f od trzy równa się trzy do kwadratu, dodać trzy i dodać c i ma być to równe cztery. Widzimy już tylko takie równanie. Na pewno z tego wyznaczymy c. dziewięć plus trzy dodać c równa się cztery, czyli c będzie równe. No czwórkę przepisuję, ale tu jest liczba dwanaście. Przerzucamy na prawą stronę minus dwanaście. No to c wyniesie minus osiem. No na pewno nie wyliczylibyśmy żadnej z tych odpowiedzi, dopóki nie znamy pełnego wzoru. A zatem wzór naszej funkcji już teraz, czyli to, i mając za c już wielkość minus osiem, nasza funkcja ma wzór x kwadrat dodać x i dodać c, czyli dodajemy minus osiem, czyli krótko minus osiem. Taki jest wzór. I mamy teraz, patrząc na te cztery odpowiedzi, mamy wyliczyć f od jeden. Oznacza to, że w miejsce każdego x wstawiamy jedynkę. jeden do kwadratu, dodać jeden, odjąć osiem. jeden do kwadratu to jest jeden, tu przepiszę, tu wychodzi dwa i odjąć osiem to jest minus sześć. Czyli f od jeden równa się minus sześć. No zobaczmy na te cztery odpowiedzi i odpowiedź A jest tym, co uzyskaliśmy tutaj w tym działaniu.